Get ready.
Neverwinter Nights było nową erą dla studia BioWare i tworzonych przez nich gier RPG. Po raz pierwszy Faerun można było zwiedzać w pełnym trójwymiarze. Gra zbudowała też dużą społeczność dzięki dodanemu edytorowi map i scenariuszy. Dlatego zdecydowano się rozszerzyć przygodę i wydać dwa oficjalne dodatki. Oba zadebiutowały w 2003 roku. Pierwszy z nich, Shadows of Undrentide, było owocem współpracy BioWare i studia Floodgate Entertainment. Rozszerzenie zawiera nową kampanię dla bohatera zaczynającego od zera. Dlatego nie ma sensu importować do gry postaci, którą kończyliśmy podstawkę. Wcielimy się w młodego ucznia terminującego u mistrza Drogana, który uczy swoich podopiecznych fachu poszukiwacza przygód. Akademia zostaje zaatakowana przez koboldy, mistrz otruty, a napastnicy kradną 4 artefakty. W ramach ostatniego sprawdzianu naszym zadaniem jest przeszukać miasto Wysoczysko oraz okolice w celu ich odzyskania. Przygoda podzielona jest na dwa rozdziały i przerywnik, więc tak naprawdę składa się z trzech części. Zaczynamy w Wysoczysku, gdzie uczymy się pod okiem mistrza Drogana w jego akademii. Następnie przebijamy się przez pustynię Anauroch, by ostatecznie skończyć w tytułowym mieście Undrentide unoszącym się w powietrzu. Dodatek zajmuje około 15 godzin i oferuje, moim zdaniem, nieco ciekawszą fabułę niż podstawowa wersja gry z kilkoma interesującymi motywami. W trakcie podróży podejmujemy wybory, które decydują o tym, w jaki sposób dane zadanie wykonamy. Za przykład niech posłuży misja, gdzie mamy odzyskać jeden z artefaktów naszego mistrza z rąk koboldów. Jeśli mamy gładką gadkę, to przekonamy stwory, by nam go oddały bez rozlewu krwi. Inaczej musimy zabrać przedmiot z ich ciał. Walka z taką zgrają nie jest łatwa, ale jeśli wcześniej poświęciliśmy czas na eksplorację lokacji, to znajdziemy tajne pomieszczenie, w którym aktywować możemy obezwładniający gaz w miejscu stacjonowania koboldów. To w połączeniu ze znalezionymi również w tym pokoju maskami ochronnymi sprawia, że zdobycie artefaktu jest jeszcze prostsze niż zagranie pieśni przez barda. Przygodę przeżyjemy razem z jednym z trzech dostępnych towarzyszy. Dwóch z nich to nasi koledzy z Akademii Drogana. Każdy jest dwuklasowcem, ale możemy wskazać, w jakiej specjalizacji mają się rozwijać. Dzięki temu możemy uzupełnić największe braki w zespole. Jest jeszcze jeden szczególnie zapadający w pamięć Dicken, Kobold Bard. Nasi kompani są bardziej gadatliwi niż w podstawce i nieraz sami do nas zagadają. I zmiana, którą uwielbiam. Można wejść w okno ekwipunku partnera. Teraz swobodnie zarządzamy jego sprzętem i w razie potrzeby zrobimy z niego tragarza.
Shadows of Undrentide dodał nowe rodzaje przedmiotów użytkowych, którymi możemy rzucać, by wyrządzać krzywdę. Jest granat ognisty, czy rozrzucimy na ziemi kolce. Zwłaszcza na niższych poziomach przeciwnicy lubią tego używać, a nasi niezbyt inteligentni towarzysze stać w takiej pułapce i otrzymywać obrażenia. Zresztą znajdowanie ścieżek przez kompanów sterowanych komputerowo jest delikatnie mówiąc uciążliwe. Znacznie rozwinięto możliwość rozwoju postaci. Pojawiły się nie tylko nowe zaklęcia oraz atuty, ale przede wszystkim klasy prestiżowe. To specjalizacje postaci posiadające unikalne zdolności. Dostęp do nich mamy spełniając warunki, więc nie są one dostępne dla niskopoziomowych bohaterów. Przykładowo jest mistyczny łucznik, który nasyca magią swoje strzały, by dawały dodatkowe efekty. Aby poszukiwacz przygód mógł się szkolić w takiej klasie, to musi posiadać atuty związane z łukami oraz umiejętności rzucania zaklęć mistycznych określonego poziomu. Pod koniec 2003 roku pojawił się drugi dodatek, Hordy Podmroku, wyprodukowany już przez samo BioWare. Zgodnie z założeniem, do nowej przygody najlepiej zaimportować postać, którą skończyliśmy pierwsze rozszerzenie. Narracja prowadzona jest właśnie z założeniem, że kontynuować będziemy zabawę bohaterem cieni Undrentide. Wiele dialogów nawiązuje mniej lub bardziej do wydarzeń z tej kampanii. Naturalnie można zaimportować też innych bohaterów, na przykład z podstawowej wersji gry, ale tu czeka niestety gracza zawód, bo w żaden sposób do postaci nikt nie odniesie się jak do bohatera Neverwinter. Protagonista po wydarzeniach z pierwszego dodatku spędził nieokreślony czas w tajemniczej sferze cienia. Kiedy docierają do niego informacje o ataku wojsk Podmroku, składających się z mrocznych kuzynów elfów czy krasnoludów, rusza do Waterdeep, gdzie w karczmie pod ziejącą czeluścią zbierają się bohaterowie. Co gorsza, przywódczyni złych wojsk, bohater ukazuje się jako istota zdolna zniszczyć jej potęgę. Dlatego już na samym początku przygody staje się celem zabójczyni i choć pokonuje zagrożenie, to wróg znika z całym jego ekwipunkiem. Hordy Podmroku podzielone są na trzy rozdziały. W pierwszym przemierzamy stworzone przez szalonego Halastera Podgórze. Wytwór chorej wyobraźni czarodzieja jest pełen pułapek i niebezpiecznych stworzeń, ale za to czeka w nim masa skarbów. Miejsce to zawsze było gratką dla poszukiwaczy przygód, jednak z niego zaczęły wypływać wrogie wojska do Waterdeep.
W drugim rozdziale odwiedzamy dom Drowów, tytułowy Podmrok. Miejsce lubiane i świetnie znane fanom drugiej części Baldur's Gate'a. W celu odparcia armii wroga spotykamy tam wiele charakterystycznych dla tego regionu zagrożeń, jak obserwatorzy czy ilitydzi. Ostatni rozdział zabiera nas do jednego z 9 piekieł, Mroźnej Kanii, i dla mnie jest to jedna z najciekawszych lokacji całej serii. Pełna interesujących motywów, a nawet z kapką gry survivalowej, bo pilnować musieliśmy, aby nie zamarznąć, co objawiało się spadkiem punktów życia. Z pomocą zbieranych jagód mogliśmy rozpalić ognisko i w jego cieple wypocząć oraz przygotować się do dalszej drogi. Co ciekawe, na pewnym etapie kampanii fabularnej mogliśmy też odblokować złe zakończenie, co było dosyć nowe dla gier opartych o Dungeons and Dragons. Nie zabrakło towarzyszy, z którymi przemierzymy wspomniane lokacje. W pierwszym rozdziale dołączyć możemy Dickena oraz najemników z podstawowej wersji gry. W drugim pojawia się dwóch zupełnie nowych dołączalnych bohaterów o egzotycznych rasach – Drow i Diabelstwo. W trzecim rozdziale towarzyszyć nam może sama Lady Aribeth, co zawsze wywołuje u mnie emocje. W zależności od tego, jak poprowadzimy z nią rozmowę, to przyjąć może inny charakter i reprezentować inną klasę, w tym jedną z nowych profesji prestiżowych wprowadzonych w tym dodatku. Sama mechanika związana z kompanami uległa modyfikacji. Teraz podróżować możemy z dwójką towarzyszy jednocześnie. Dzięki temu ci wchodzą ze sobą w interakcję i co jakiś czas będziemy świadkami dialogów pomiędzy nimi. Jeśli członek drużyny umrze, to pozostaje nam go wskrzesić odpowiednim zaklęciem. Relacje z kompanami są bardziej zażyłe i w końcu możemy wejść w romans z towarzyszem. Ach, Lady Aribeth. Hordy Podmroku podniosły limit doświadczenia, jakie można zdobyć w grze. Teraz postać zamiast 20 poziomu może osiągnąć maksymalnie 40, choć nie w samej kampanii fabularnej. Powyżej 20 levelu zaczynają się tak zwane poziomy epickie, odblokowujące dostęp do potężnych zaklęć i atutów. Wysokie poziomy to też przekokszony ekwipunek, którego umagicznienie może nawet osiągnąć dziesiątkę, a i dodatkowe efekty sprawiają, że czuć siłę sterowanego bohatera. Oba rozszerzenia wzbogaciły też możliwości edytora scenariuszy, dzięki czemu społeczność tworzyła cały czas nowe przygody. Ale nie brakowało też oficjalnej zawartości wydawanej poprzez tak zwane moduły premium. Część z nich była stworzona przez fanów oryginalnej gry, a część przez współpracujące z BioWare mniejsze studia. To dodatkowe kampanie, które można było dokupić, wydłużając tym samym czas spędzony z grą.
Ale nimi zajmiemy się następnym razem. Teraz dajcie proszę znać, najlepiej klikając łapę w górę, jak podobał się Wam film. Podzielcie się w komentarzu swoją opinią o dodatkach do Neverwinter Nights. Wpadnijcie też na moje social media, Facebooka oraz Twittera. Teraz zostawiam Was z propozycją innych moich filmów. Do usłyszenia!